Szanowni Państwo, spieszymy do Państwa z kolejną dobrą wiadomością, z dobrą wiadomością przede wszystkim dla najmłodszych mieszkańców gminy Milówka, szczególnie sołectwa Nieledwia. Będziecie Państwo mieli już od dzisiaj do dyspozycji nowy, wyremontowany plac zabaw. Także sołectwo Nieledwia również zostało w tym ostatnim czasie docenione, bo i przy remoncie boisk sportowych również najmłodsze dzieci będą miały swoje miejsce. W tym miejscu chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w remont tego placu, w wymianę urządzeń na tym placu zabaw, a są to przede wszystkim strażacy z Nieledwi, mieszkańcy sołectwa Nieledwia, tutaj przedstawiciele szkoły, pracownicy Urzędu Gminy w Milówce. Bez ich pomocy nie dałoby się tego tak szybko i sprawnie przeprowadzić.